Jakimi trzema altcoinami warto zainteresować się we wrześniu? Zrobimy sobie analizę Bitcoina i Ethereum przy okazji i pomyślimy, co czeka nas w najbliższych tygodniach. Zapraszam do oglądania. Ok, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw subskrypcję na tym kanale i oglądaj dalej. Za chwilę udostępnię dla Ciebie TradingView, natomiast zaznaczę, że wszystko, co usłyszysz na tym wideo, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem, nie jest to rada inwestycyjna. I zobacz, mamy TradingView. Zacznijmy od Bitka. I teraz tak. Tutaj mieliśmy taką dosyć fajną strefę popytową, no ale z przeciągnięciem na strefę wolumenową. Bitcoin na trochę niżej zleciał, osiągnął nam tutaj target 53 220, który zaznaczyliśmy, zostało to zebrane, no i stąd następuje odbicie. Więc na tę chwilę będziemy musieli trochę tutaj zrobić update'u. Myślę, że tą linię trendu możemy sobie pociągnąć. Czy ten trend, no myślę, że możemy go utrzymać ze względu na to, że będziemy wiedzieli, kiedy dalej trzymamy trend, bo zobaczcie, że na razie tutaj, ok, globalnie spadamy, ale lokalnie już tutaj zrobiliśmy wyższy dołek potencjalnie, no i ta struktura może nam się dalej tutaj kontynuować. No więc zrobimy tak, zrobimy strefę, to jest nam już do wywalenia. <clears throat> Przepraszam, myślę, że jeżeli te zlecenia zabraliśmy, no to gdzieś tutaj w okolicy zera, może z jakimś lekkim minusem mimo wszystko, jeżeli chodzi o średni zakup, jeżeli ktoś kupywał z ostatniej analizy. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i po prostu tak to wygląda. Tutaj dalej nam się rozciąga ten klin, więc pewnie gdzieś tutaj pod koniec września będziemy mieli mocniejszy ruch wzrostowy. I teraz, jeżeli chodzi o take profity, na pewno tutaj jeden damy przed tym poziomem, chociaż go troszeczkę dostosuję do aktualnej sytuacji. Myślę, że bardziej tutaj te 57 koła jest nam potrzebne. Drugie będzie na pewno poniżej 59. <clears throat> No myślę, że do tego imbalansu. Trzeci poniżej 6800. Tak już mówię o tych poziomach, bo kojarzę je z perspektywy tego, co analizowałem na grupie. Link do darmowej grupy znajdziecie pod tym nagraniem. I tam cały czas na bieżąco jakby analizuję, kiedy nie analizuję na YouTube'a, tak jak teraz, no bo wiadomo, że to wymaga trochę czasu, nie? No, więc w tym zakresie <clears throat> myślę, że warto po prostu myśleć o jakichś zakupach długoterminowych oczywiście. Czy biorę pod uwagę zejście poniżej tego dołka? Na tę chwilę nie. <clears throat> Przepraszam, ale oczywiście to jest jakaś spekulacja. Wydaje mi się, że powinniśmy mieć tutaj przynajmniej odbicie do tych 58, gdzieś tutaj do zaksięgowania, no ale potem zobaczymy, czy będzie chciał Bitcoin zejść gdzieś tu 46, 47.
czy też nie. Wydaje mi się, że teraz rozsądne tak by było z tydzień podpompować rynek, półtorej może tygodnia, może do dwóch, jakieś lekkie odreagowanie i pod koniec września powinniśmy to kontynuować. Ale czy tak będzie, to się okaże. Ale wiele na to wskazuje. Jeżeli tak, no to mamy bardzo silną powtarzalność tego, że rynek chce iść do góry. Nowe tepeki nadane, strefa, update. No i tyle mamy to. Jeżeli chodzi o Ethereum, Ethereum akurat z kolei jest dalej w strefie, nie wziął nam tutaj tych poziomów. Oczywiście nie oznacza, że nie weźmie, ale na tę chwilę nie wziął. To jest do wyrzucenia, ta strefa wolumenowa też jest do wyrzucenia, bo ona już nam nie działa. Tutaj myślę, że możemy sobie dostosować nową strefę, taką powiedzmy o, na dokładkę. Jeżeli mielibyśmy faktycznie wyższy dołek tutaj, no to stąd powinniśmy mieć już kontynuację. Ta linia trendu myślę, że może zostać i tutaj jeżeli będzie przebicie, to będziemy mieli potwierdzenia na dalsze wzrosty. Jeżeli chodzi o tepek, no to tepek pierwszy na pewno damy sobie tutaj. Drugi damy sobie tutaj również przed imbalansem. No i myślę, że reszta będzie mogła zostać już tutaj, jak było według założeń wcześniej. No, taki no bardzo ważny obszar to jest 2800. Do tego 2800 może powinniśmy mieć podbicie, no ale tutaj to wszystko musi zostać przebite, jeżeli chcemy mieć kontynuację dalszych wzrostów. Tak samo na Bitcoinie 62,5 to jest takie minimum do przebicia, a najlepiej na nowo znowu przebić tę całą różową strefę. No i wtedy będziemy myśleć. Zobaczcie, tak jak tutaj te szare pole, to jest globalne pole do przebicia. Więc mieliśmy, zobaczcie, podbitkę do globalnego pola i stąd dosyć mocną reakcję. Więc jeżeli przebijemy na dobre te 6666, no to myślę, że możemy mówić już o potwierdzeniu. Pierwsze potwierdzenie, myślę, że 60, 62,5 ten poziom wystarczy, żeby tutaj mówić potencjalnie o jakimś ruchu wzrostowym. Więc mamy Bitka, mamy Ethereum. Oczywiście rysunki z omówieniem będą na tej grupie, o której mówiłem, czyli link znajdziecie pod nagraniem. Wrzucę Wam dodatkowo 3 altcoiny, które myślę, że warto przeanalizować. Pierwszym niech będzie FET. Myślę, że FET tutaj pomału nam fajnie wygląda, jeżeli chodzi o ruch. Więc zobaczcie, tutaj mamy na D1, czyli od marca już tu prawie będziemy mogli myśleć o przebiciu trendu. Cena nie spadła niżej niż tutaj fajne poziomy akumulacji wcześniej. Tak, to akumulator zleciał i to nie zeszliśmy na niższe poziomy, więc też no, fajnie to wygląda, jeżeli chodzi oczywiście o długoterminowy case. No więc tak to zostawiam. No i teraz tak, jeżeli chodzi o aktualną sytuację, myślę, że strefa zakupowa będzie o właśnie stąd dotąd, tak, czyli do tego tutaj poziomu, 94 centy. No i myślę, że możemy dostosować sobie take profity. Pierwszy take profit byśmy zrobili tutaj, czyli 1,32. Drugi. Czyli to są miejsca, gdzie warto po prostu troszeczkę sobie spieniężyć tej pozycji. Jeżeli kupicie trochę feta sobie na spocie, no bo domyślam się, że znacie takie podstawy, jak jeżeli chcemy zarobić na krypto, między innymi, bo tych sposobów zarabiania jest wiele, ale między innymi kupujecie taką monetę na przykład jak FET. Oczywiście to jest moje prywatne zdanie, że ona jest w tym obszarze dość dobra do kupna. No i jak ta cena zostanie osiągnięta, no to jakieś tam paczki sprzedajecie. Jak zrobi wam 100%, tak, od waszego wejścia, czyli powiedzmy stąd 100%, to będziecie mieli w okolicy 2,28, 2,27. To jeżeli będziecie mieli 2,27, to wyciągacie wkład i resztę sobie zostawiacie, nie? Żebyście mieli już no risk trade, czyli bez ryzyka. Cokolwiek by się nie wydarzyło, no to po prostu już nie stracicie, tak? Tutaj macie potencjał na jakieś 183% na fecie, więc myślę, że dosyć fajny ruch. WIF to jest moja moneta numer 2, którą myślę, że mogę zarekomendować. Myślę, że o, taka by była tutaj strefa na zakupy. Też myślę, że możemy obserwować linię trendu do potencjalnej obserwacji reakcji. Spróbuję jeszcze tak pociągnąć bardziej pod ukosem, czy nam tutaj coś więcej. No, myślę, że jest ok, że to nie jest zbyt wielki ukos dla linii trendu, więc tutaj myślę, że po prostu w tym obszarze można pomału sobie zbierać długoterminową pozycję i zasada ta sama. Kupujemy, na tepekach oddajemy jakieś małe pozycje. Wiadomo, im wyższy tepek, tym powinniśmy więcej oddawać, tak żeby się to równoważyło. No i 100%, czyli powiedzmy mniej więcej w okolicach 3 dolary, 3 dolary z małym hakiem powinniśmy mieć już zabezpieczony wkład i resztę trzymamy po prostu jako potencjalny zysk i wtedy sobie na tych tepekach realizujemy. Tutaj też potencjał, myślę, że na jakieś 160%, no czyli podobnie jak na fecie. I tutaj moneta, która powiedzmy bardzo mocno zleciała, ale już fajny rounding się zaczyna, plus fajne wolumeny. To często pokazywało nam właśnie o ten taki mały wycinek, o ten obszar mi chodzi, że altcoiny bottomują, tak? Czyli są w okolicach bottomu, tak wyglądają alty często na dołku w bessie, no i one już tutaj pomału się zbierają, jeszcze coś tam wracają i już kontynuują ruch wzrostowy. Więc myślę, że ten rounding, który tutaj mamy, bardzo fajnie powinien nam dać właśnie potencjalny fajny ruch na GameSwifcie. Wiadomo, to jest moneta z mniejszą kapitalizacją, mniej powiedzmy, mniej popularna mimo wszystko, ale ten procent potencjalnie zysku do straty, do zysku, do ryzyka, że tak to ujmę, jest ciekawy, nie? Czyli powinniśmy ten rounding utrzymać, czyli powinniśmy już tutaj gdzieś zawracać właśnie na zasadzie tej linii. Więc po prostu myślę, że małą paczkę można sobie kupić i tutaj potencjalnie właśnie no opłaca się zgarnąć. Myślę, że tak do roundingu tutaj zrobię, o, do dołu roundingu wejście. Myślę, że możemy sobie dać linię trendu tutaj potencjalnie też, żebyście wiedzieli, co zaobserwować, żeby było jakieś pierwsze potwierdzenie na kontynuację tego ruchu. No i take profity. Pierwszy take profit, drugi. Myślę, że tutaj możemy sobie pozwolić na trochę dalsze take profity. 3. No mówię, moneta jest mniejsza, jeżeli fajnie odpali, to powinna tutaj dać ten większy właśnie potencjalnie większą nagrodę, nie? Więc tutaj myślę, że będziemy mieli jakieś 500%. No, bez 5%. No wiadomo, jak to jest zniżyć dokładnie, no to będziemy mieli razy 5. Oczywiście razy 2, czyli tutaj w tych okolicach już powinniście mieć zabezpieczony wkład, zasada ta sama, żeby nie powodować większego ryzyka. Tak to wygląda. Myślę, że to są takie propozycje ode mnie na wrzesień. Zostaw suba, zostaw komentarz, napisz na przykład, jakie altcoiny chciałbyś mieć przeanalizowane. To w czwartek zrobię o godzinie 19 analizę altcoinów i wtedy przeanalizuję dla Ciebie te altcoiny, które zostawisz w komentarzu. Tyle z mojej strony. Dzięki, pozdrawiam, cześć.